Czarodziej. Spotkał go kiedyś na ulicy. Już skończył właśnie swój dzień pracy. Drobne monety w pudle liczył, które rzucili ludzie jacyś. Podszedł ktoś z wózkiem inwalidzkim. Powstrzymał już odchodzącego. Twoja muzyka jest mu wszystkim, zagraj ostatni raz dla niego. Chłopak poważnie głową skinął, znowu gitarę swą nastroił. Znów cały talent swój rozwinął. Grał najpiękniejszą z ballad swoich. Takich nie spotka się na scenie. Nie dla nich sale koncertowe. Taki muzyczny swój odmieniec, co wybrał życie kolorowe. Jego muzyka była piękna. Grał, aby puste serca wzruszyć, bo prócz talentu w swoich rękach dawał też cząstkę swojej duszy. Dlatego chłopca teraz właśnie rozśpiewał całą swą gitarę. Słońce świeciło jakby jaśniej, a on grał pięknie pieśni stare. Skończył. Świat jakby urok stracił i uleciały gdzieś przezrocza. Nie musi wcale pan mi płacić. Wystarczy radość w jego oczach. Są tacy czarodzieje, którzy choćby na kilka minut potrafią uczynić weselszym ten świat. Sławek Woźniczko.